Hej Tonia, mamy wtorek, godzinę dziewiątą trzydzieści, mam nadzieję.
Trzydzieści trzy.
O, tam, whatever. W każdym razie ja piję kawkę jeszcze w piżamce, ale już niedługo, bo się z Wiką za niedługo y, zbieramy.
Cześć.
Która bardzo chce wejść w kadr. Y, zbieramy się do Parku Szczęśliwickiego. Idziemy sobie trochę połazić, może trochę na plac zabaw.
Mhm. Mhm.
No i zabieramy was ze sobą. Spróbujemy stworzyć z tego taki dzienny vlog. A jak nie, to będzie tylko Park Szczęśliwicki. Mam nadzieję, że się cieszycie i że zostaniecie z nami i obejrzycie filmik do końca. To do później. Pa!
Pa!
Po taką górkę. Równo z trasą. Trochę ciężko. Ale fajnie. Wika mi gdzieś zniknęła. Bo jest dość wysoko. Ale jak wyjdziemy z tych drzew, o, tam dalej, to będzie fajny widok. O, taki widoczek na blokowiska. Za parkiem, tam jest przyparkowa. Coraz więcej się buduje nowych bloków. A miejscówka. Stam, stamtąd wyszłyśmy. I zrobiłyśmy sobie przystanek. Ja sobie siedzę przy takich schodkach, o, te, które widzieliście wcześniej, co schodziłyśmy. Wika tam coś kombinuje z telefonem. Ja sobie chilluję trochę, odpoczywam. Tu mam taki widoczek na jeziorko. Zaraz idziemy dalej. Nie wiem, czy wiecie, ale Park Szczęśliwicki ja znam z dzieciństwa jako Glinki. Nazwa stąd. Nie wiem, czy zauważyliście wcześniej, co wam pokazywałam, e, napisy takie. E, pochodzi od tego, że tu była kiedyś kopalnia gliny. To jeziorko, co tu widać i tam wcześniej widzieliście, powstało generalnie przez e, to, że ci, co wydobywali tą glinę, mm, dokopali się za głęboko troszkę Yy, I do takiego podziemnego źródła, które zalało całą kopalnię. Ta górka, którą wszyscy znają i tak dalej. Tam, tam, wszędzie. Tam co jest stok narciarski, co też wam wcześniej pokazywałam, całoroczny, aczkolwiek chyba teraz jest zamknięty. Ale wiem, że w zeszłym roku jeszcze jeździli, a teraz chyba coś remontują. Yy, jeżdżą tylko takie wagoniki. Jak mi się uda, to wstawię wam link, jak sprawdzić cenę czegoś takiego. Ale wracając do tematu, to ta górka, górka Szczęśliwicka, cała znana, yy, powstała z nie to, że śmieci typu, że składowisko śmieci i tak dalej, tak jak wszyscy myślą, tylko to są takie odpady po tym wydobyciu tej gliny. I na to została nawieziona ogromna ilość ziemi, zostały posadzone drzewa, no i powstał sobie park. A że warszawiacy, szczególnie ci z Ochoty, często przychodzili tutaj, to postanowili zagospodarować to jakoś fajnie. No i mamy obecny Park Szczęśliwicki, który się trochę zmienił od czasu, jak ja tu byłam dzieckiem. Trochę był, jest brudniejszy. Tam, o, tam gdzieś, yy, była plaża, yy, która zarosła. Był pomost taki duży, który zalało. W ogóle Szczęśliwice z racji tego, że to, no mówię, to jest woda z podziemnego źródła, często wylewają i zalewają dużo. Na przykład tu, o, to tam yy, też jest yy, bar drugi. Jak przejdziemy później przez mostek, to wam pokażę. To tam są też schodki nad wodę i często zalewa. Tak, bo zapomniałam, to na plażę dzisiaj nie pójdziemy. Pokażę wam tylko mostek i ten bar drugi. Ten pierwszy to się nazywa Kuźnia, jakaś tam. Nie wiem dokładnie, bo byłam tam raz dawno temu. Jadłam tylko frytki, bo ceny są z kosmosu. No ale sporo ludzi jest. Teraz akurat jest pusto, bo jest środek tygodnia. I, ale w weekendy to tam jest ogrom ludzi. Tutaj w tym drugim zresztą też. Yy, jeszcze dalej jest Flaming, Flamingo, coś w ten deseń. Yy, a tam to już w ogóle nie byłam. Tylko widziałam tabliczki. Yy, no.
Także sorry. <laughs> Eee, idziemy zaraz. Wołam Wikę i idziemy, pokażemy wam mostek. Z tego mostku w przedszkolu ja rzucam marzannę. Ale chyba ten zwyczaj już nie jest praktykowany w przedszkolach, bo Wika jak była, to nie robi nic takiego. Dziwne. A chodzi do tego samego, chodziła do tego samego przedszkola co ja, więc luz. Trochę ludzi idzie. Tu jest ten bar, nazywa się, znaczy w sumie to restauracja New West Side. Tutaj macie mostek, o którym mówiłam, a tam dalej, tam, tam jest ta plaża, jak pójdziecie. Można przejść przez mostek, przy tym barze i prosto dotrzecie tam na zieloną plażę. Tu jest boisko do siatkówki plażowej, tam dalej jest siłownia, druga siłownia, a tu po drugiej stronie jest basen. Cennik wam pokazywałam. E, my w tym roku się nie wybieramy, bo taki strach przez obowiązujące zasady, bo na ten basen może wejść pięćset osób, więc trochę dużo. I sobie odpuszczamy w tym roku basen. Zobaczymy. Może gdzieś nad wodę podjedziemy jeszcze popływać, ale na takie duże skupiska to raczej się nie wybieramy. No i my już w domu wróciłyśmy o drugiej. Jest prawie czwarta, czyli prawie dwie godziny temu wróciłyśmy, ale ja byłam tak wykończona, że nie nagrywałam nic, bo strasznie zaczęło słońce przypiekać. Znowu mamy upał. Mam nadzieję, że to się nie skończy. Plus jest taki, że dzisiaj mamy delikatny wiaterek. O, właśnie.
To jest jedyny plus dzisiejszej pogody. I dało się to znieść szczególnie nad wodą, ale jak już wracałyśmy, to niestety była lipa. Będziemy tego vloga już kończyć, bo w sumie nic ciekawego się już dzisiaj nie wydarzy. Idziemy tylko, ale to później, do Biedronki na zakupy. Bo trzeba coś kupić tam kotom, picie jakieś. Nie wiem co jeszcze. Muszę zerknąć. Ale wiem, że muszę iść. Nieważne. Także ja już będę kończyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!